Krzysztof tutaj postanowił umyć u siebie płyty betonowe. Miałem tutaj wymieniać ogólnie na, ogólnie na Polbruk, ale z racji tego, że Polbruku już nie ma, tam szef zużył do, u siebie na placu, więc muszę je tutaj umyć, żeby to jako tako wyglądało. Raz, dwa, że tutaj miałem problemy z pozbyciem się trawy, bo zawsze to szlifierką i druciakiem po prostu tylko tyle, że z wierzchu je tutaj pozbywałem się tej trawy, a teraz to tak, tak moim zdaniem logicznym to teraz po prostu w korzeń tam uderzam, to może na jakiś czas po prostu nie urośnie ta trawa. I, a druga sprawa też i zima już idzie, więc no na pewno nie urośnie <laughs> już w tym roku. No ale będę miał przynajmniej czyste płyty betonowe, nie? O, tutaj tak to wygląda. W miarę jeszcze będę musiał tylko piaseczek pouzupełniać, bo mm, nie wszędzie tak ładnie w szczeliny zapełniło. Teraz ostatnio była ulewa i trochę powymywało tutaj z tych szczelin. To jeszcze w miarę wygląda, ale no tutaj już z drugiej strony to już tutaj będę musiał pouzupełniać, ale jest mokry piasek, więc na razie muszę się wstrzymać z zaklejaniem szczelin. Jedynie co dzisiaj mam w planach zrobić, jedynie co dzisiaj mam w planach zrobić, to tutaj umyć ten z drugiej strony płyty betonowe, żeby jako tako to wyglądało. No jeszcze dzisiaj jak zdążę, dam radę, to yy, pomaluję płotek. Kupiłem w Lidlu pistolet Parkside'a do malowania yy, różnych elementów ogrodowych. Będę chciał go trochę przetestować, zobaczyć jak to idzie malowanie takim pistoletem. Czy to lepiej jak pędzlem, czy to po prostu jest lipa totalna, nie?
Kurde, tam pochlapie ten cement. Ja pierdzielę. Nie no, będę musiał w drugą stronę. <laughs> Tutaj załatwię sobie. A tu już tak ładnie pomyłem. Mm. Chyba że coś postawię takiego, że zasłoni mi to. Szkoda by było to zniszczyć, tak ładnie pomalowane. Co by tu zrobić? Albo wezmę tak delikatnie, w tą stronę będę mył. O, powiem wam, że nawet zacnie to wygląda. Myślałem, no kurde, myjkę teraz będę miał brudno. <laughs> Krzysztof to wszystko pobrudzi. No i na bok gdzieś odstawię. A, kabel. Zapomniałem o kablu. Dobra. Powinno być ok. Jeszcze tylko to tutaj odczyszczę.
Powiem wam, że ta dysza rotacyjna to robi robotę. Czy mycie maszyn, czy polbruku, czy płyt betonowych, czy yy, no, nawet zdzieranie kory z drzew. Podejrzewam, że też da radę, tylko drzewo będzie trochę poniszczone, ale naprawdę dobrą robotę robi. Ja sobie tutaj powymywałem w sumie tutaj szczeliny między tymi płytami, ale to nie, to nie, to, to, tam, to nie szkodzi. Tutaj uzupełnię piaskiem, yy, ale przynajmniej czyściutko jest ładnie. Tutaj patrzę, schody będę musiał jeszcze zakonserwować na zimę. Farba mi odpada. Yy, no, tutaj w ogóle jakiś ubytek jest z roga. Nie wiem, czy to pod wpływem tutaj myjki po prostu teraz się stało, czy to już korozja idzie dogłębna. Będę musiał to jakoś zaszykować, albo jemu zgłoszę. Tylko że jemu jak zgłoszę, to będzie to trwało dwa lata. Może sam to zaszykuję. I pomaluję jakiegoś, jakimś kolorkiem tutaj te schody, bo no takie ciapkowate są trochę. Za bardzo nie będę inwestował w ten dom, bo to nie moje, to tylko tyle, żeby wizualnie tam w miarę to wyglądało. No ale tutaj już musiałem to umyć. Już powoli mi płyty zarastają. Tam jest dołek, bo wjechałem ładowarko teleskopowo i się zar-, zarwały się trzy płyty. Raz, dwa, trzy, cztery płyty muszę, no. Jedna pękła i będę musiał cztery wyjąć, piaskiem podsypać i położyć z powrotem płyty. Miałem nadzieję, że po prostu tu tak samo zrobię polbruczkiem, no ale trochę za późno się tak namyśliłem na zmianę tego. Gdybym rok wcześniej pomyślał, albo dwa lata wcześniej pomyślał, to miałbym polbruk położony na wszystko. A że jemu tam było potrzebne koło hali jeszcze plac wyłożyć polbrukiem, więc tak musiałem się z nim tutaj trochę podzielić. Dobrze, że dał mi tam na tamtą stronę, tam było ile metrów? dziewięć, jedenaście, około, nie, dwadzieścia, ponad dwadzieścia metrów kwadratowych tam było. Yy, więc troszkę tam no, wyszło tych kostek sztuk. Tutaj by było trochę więcej, bo tu samochód stoi, więc tutaj by było troszkę więcej. Teraz muszę to umyć, bo tutaj wcześniej miałem polbruk, polbruk, no, płyty betonowe położone i tutaj miałem wysypany żwir. I teraz muszę to wszystko umyć. Samochód muszę stąd wziąć. Przydałoby się go umyć, ale to chyba aż pojadę do Polski, to na myjce go umyję. A póki co muszę tutaj na razie to umyć. O, te płyty betonowe. No i wtedy jeszcze wezmę się za malowanie tego płotka, nie?
Hm. Ja zapomniałem, że mam tutaj takie ładne płyty betonowe. Prawdziwy rarytas. Kosteczka. No, tutaj leżały pod hałdą piasku i brudu. A jakie ładne. Odczyszczę, to się skosi trawę, nie będzie widać. Sama odrośnie, płotek się odmaluje, będzie ładnie. Dobra, będę musiał chyba z drugiej strony umyć. W tą stronę do domu, tam żeby na ulicy nie napaskudzić. Będę musiał chyba Anetkę poprosić, żeby mi tutaj szczotkowała, a ja będę mył do środka. Samochód stąd wezmę. No. Tutaj sąsiadowi samochodu też nie pobrudzić.
A, nie włączone. <laughs> Ja się nalatam. Ja się nalatam.
Nie wiem, Aneta, czy tam by nie było lepiej, yy, tak jak on to robił, że piasek rozsypać, wiesz, tam gdzie nie ma, po drugiej stronie, tam gdzie wymyłem. I dać wodą wtedy polać. Czy to nie lepiej by woda po prostu uszczelniła to razem z piaskiem? No, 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 no. Uda.
No i dobrze tutaj. Już nie będę tutaj mył, robił. Na razie tak zostawię, wiesz? Chyba. Tutaj też tutaj umyć troszkę.
Nie wiem.